Dzień dobry. Zapraszamy do kolejnego odcinka naszych rozmów na temat współpracy i współdecyzji i witają Was i Marta Kułaga.
Magda Barańska
Obie jesteśmy trenerkami i dzielimy się tym, tymi narzędziami, podejściem, rozkminami i teoriami dotyczącymi współdecyzji.
Mm. Mm. Mhm. E, e, tak, i chcemy, marzy nam się, żeby te współdecyzje, czy taka właśnie współpraca włączająca różne osoby, różne głosy była jak najbardziej powszechna, bo wierzymy, że to służy.
I że żeby to służyło, to potrzebujemy kilku rzeczy. Tak? Potrzebujemy mieć pewien rodzaj podejścia, sposobu myślenia i zestaw narzędzi i rozumienia, jak te narzędzia używać, żebyśmy z tej pięknej idei współpracy y, nie doświadczyli bardzo dużo bólu i zniechęcenia.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
I dzisiaj chcemy porozmawiać o tym, jak się dowiedzieć, czy my uwspólniamy tą bazę, ten grunt, na którym pracujemy.
Aha.
I że chciałyśmy porozmawiać, że jedna rzecz to jest na poziomie deklaracji, a druga to jest na poziomie pracy i wspólnego doświadczenia.
Mhm. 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 No bo możemy zacząć od tego, że jak y, ileś osób się spotyka i chce zacząć jakąś współpracę, jakiś nowy projekt, niezależnie od tego, czy się jakoś dobrze, bardzo dobrze znają, czy mniej, no to warto zobaczyć, pogadać o tym, co jest dla nas ważne we współpracy, jakie jakości, jakie wartości i jaki w ogóle chcemy mieć cel tej współpracy, co my chcemy osiągnąć. I czy tam te rzeczy się spotykają w wystarczająco dużym stopniu, żeby to tworzyło jakiś solidny grunt, na którym ta grupa może się oprzeć. I oczywiście może być tak, że my zadeklarujemy jakieś wartości, jakieś jakości, jakiś cel, ale potem się okaże w praktyce, jak zaczniemy realizować jakieś działania, że inaczej rozumieliśmy te słowa. I, yy, I nie chcę, żebyście wyciągnęli taki wniosek, no to trzeba było dłużej gadać, jeszcze może godzinami mielić, bo mam wrażenie, że można byłoby mielić godzinami, a i tak te różne rozbieżności mogą się wydarzyć, więc takim przyjąć to z takim spokojem, że tak właśnie jest, że my jako ludzie odkrywamy to właśnie w praktyce, że warto zacząć od porozmawiania, a potem przejść do praktyki i to się właśnie wtedy ujawni.
A w jaki sposób taką rozmowę na temat wartości można przeprowadzić?
Mhm.
Czy ja też lubię to nazywać kompasu, nie?
Aha, aha. Jedno, jedna rzecz, która, pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest taka, że um, być może jakoś intuicyjnie czujemy, że mamy jakąś zgodność co do wartości i że to się objawia jakimś rodzajem sympatii czy lubienia kogoś. O, dobrze mi się z kimś współpracuje. I to może być jakiś znak w ogóle, że mamy jakąś, e, jakieś, jakieś właśnie wspólne wartości. Natomiast warto po prostu wprost to ponazywać i zapytać, co jest dla ciebie ważne we współpracy, na czym ci zależy, jak byś to nazwał.
Mhm.
Tak, żeby to mieć nie zapisane jako umowę, ale takie naprawdę, żeby to wybrzmiało wprost. Albo dopytać o to, o jakieś, o jakieś przeszłe doświadczenia i zapytać, co cię cieszyło w innych współpracach, a co było trudne. I wtedy te różne rzeczy też nam się zaczną pokazywać w takiej bar- bardziej, odrobinę bardziej konkretnej formie, ale też w takim bardziej konkretnym kontekście.
Mhm. Ja myślę o tych wartościach, ale też jednocześnie, żeby zaprosić siebie do eksplorowania, bo to dla, czasami to może być dla nas super jasne, a czasami nie.
Mhm.
To i w jaki sposób, jakie strategie, jak my mówimy w porozumieniu, strategie, czyli konkretne działania, te wartości zaspokajają albo nie zaspokajają.
Mhm. Mhm.
I my często tutaj mówimy, używamy takich słów, że są rzeczy, które są no-go, czyli takie do niezaakceptowania, różne strategie, które my wiemy, że ich nie chcemy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I że są różne rzeczy, które są w tej strefie must be, czyli że to jest w ogóle absolutnie konieczne dla nas do współpracy.
Mhm. Mhm.
I jestem ciekawa, czy możemy podać kilka przykładów tego, tego wartoś-, tych wartości, jakości i strategii z różnych tych obszarów.
Mhm. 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 Masz w głowie jakieś teraz dla siebie?
Yy, mam.
Aha.
<laughs> Mhm.
Bo ja zbieram myśli.
Dla mnie mm, taką bazą, bazą jest autentyczność.
Mhm.
Yy, I, yy, i takie zrobienie miejsca, miejsca dla autentyczności w takim sensie, że jak ktoś no naprawdę mówi, co myśli, że tak powiem, to inne osoby są w tej obecności i w słuchaniu, a nie w ocenianiu i jakoś wytrącaniu tej osoby, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Czyli yy, dla mnie to jest Mm, taka baza, baza, no bo bez tego no, no nie wyobrażam sobie, jak można w-, jakoś współpracować i się dobrze czuć, jeżeli ja nie mogę być jakaś prawdziwa we współpracy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I ujawniać na przykład, co, co dla mnie działa i co dla mnie nie działa.
Mhm. Mhm.
I myślę, że taka, tak, takie must be, no to, yy, czyli to, to, co jest konieczne, no to robienie sobie jakiegoś serwisowania tej współpracy, czyli mówienia, wiesz, no to dla mnie działa, to dla mnie nie działa, tak chciałabym, tak nie chciałabym.
Mhm. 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 Mhm.
Yy, natomiast no rzeczywiście tutaj z tych strategii nieakceptowalnych dla mnie, no to jest jakiś rodzaj udawania, nie?
Aha.
Że jest okej wtedy, kiedy nie jest okej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I moje doświadczenie jest, że, że jeżeli tak, jeżeli wchodzimy w jakiś rodzaj udawania i niemówienia i zamiatania pod dywan, no to to w którymś momencie wybucha i wybucha w bardzo nieprzyjemny sposób.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę sobie, yy, i, i że to jest właśnie związane z, z, z tą jakością yy, słuchania i przyjmowania, nie?
Mhm.
Odważania się mówienia i tego, że po drugiej stronie jest to aktywne słuchanie i chęć zrozumienia.
Mhm. Mhm.
I m- mam bardzo konkretny przykład takiej współpracy, która po prostu skończyła się bardzo źle.
Aha.
W takim sensie właśnie mm, jakimś nagromadzeniem złości i frustracji, ale też to wynikało z tego, że ta druga osoba nie była w stanie tego usłyszeć, nie?
Mm.
Że tam szedł jakiś trudny feedback, trudny w sensie, że działania tej, tej, tej osoby nie służyły, tak?
Mm. Mhm.
Ale, ale tam nie było z drugiej strony takiego aktywnego usłyszenia i wdrożenia i zmiany, nie?
Mhm.
I że ta frustracja narastała, narastała, aż doszła do takiego momentu, że było boom.
Mhm. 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 E, mi przychodzą y, przykłady z zupełnie innych jakichś obszarów, y, y, bardzo takich praktycznych, że jak sobie myślę na, o y, jakichś współpracach dookoła organizowania warsztatów, no to dla mnie no-go jest jak, y, y, jak nie dbamy o poufne dane uczestników tak, że, że one nie są bezpieczne.
No. Aha.
Że to jest takie, no nie ma mowy.
Mhm, mhm.
Tak po prostu ja nie robię, nie? I nie mam zgody, żeby to tak się działo we współpracy. To jeden przykład.
E, a drugi przykład to jest taki, że jak, e, że jak to się potocznie mówi, dowozimy.
Mhm.
Tak? Czyli dotrzymujemy umowy ze zrozumieniem tego, tak, że no różne rzeczy się wydarzają, że, może, że coś jedno, że może się coś zmienić i wtedy rozmawiamy, że może się coś wydarzyć i można nie zdążyć porozmawiać, ale że to jest raczej sporadyczne, ale że tam naprawdę jest taka intencja dowiezie-, dowiezienia i że to jest na serio. I że jak to jest nie na serio coś i że tam są jeszcze zaangażowane, e, zaangażowani jacyś uczestnicy, to dla mnie to jest takie no-go. Ja nie wracam do takiej współpracy.
Mhm. Mhm.
Tak? I mogę, jestem w stanie dowieść, a potem mówię, nie, to, to absolutnie ja nie, jest, nie, nie chcę w czymś takim uczestniczyć, nie chcę być częścią czegoś takiego.
Mhm. Mhm. Tak, i to o dowożeniu to jest dla mnie jakoś o uwspólnieniu priorytetów, nie?
Mhm. Mhm.
Myślę sobie o <laughs> jakiejś, wiesz, bardzo świeżej współpracy, która nie zadziałała.
Mhm.
No i że tam są jakieś trzy priorytety, które są absolutnie konieczne e, dla e, też tego, jak firma jest postrzegana, jaką jakość do, do, dostarcza uczestnikom, na co jesteśmy umówieni i dlaczego, dlaczego to jest nienegocjowalne, nie?
Mhm. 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 Mhm.
I że jak to się wydarza, no to się ta, ta współpraca po prostu zawala.
Mhm.
Mm?
Mhm.
I że my możemy na poziomie deklaracji właśnie być na tym samym poziomie zrozumienia, yy, ale że jeżeli właśnie to się nie wydarza, w tych, tych priorytety nie są trzymane, no to w ogóle mm, trudno mi w ogóle nawet rozmawiać teraz, nie? Bo to tak jakby nam się po prostu rzeczywistości roz, rozjeżdżały.
Mhm. Mhm.
I jak ty mówisz o tym dowożeniu i tym o, o uwspólnieniu, nie?
Mhm.
No to mamy to uwspólnione, że jutro mamy warsztaty, więc najpóźniej, tak, mamy być przygotowane z, z A B C D, nie?
Mhm.
Ruszamy z jakimś projektem, więc w momencie y, ruszenia ma być A B C D.
Mhm.
I myślę sobie też o jednej um, organizacji, z którą współpracuję, że tam przy delegowaniu zadań nie działa coś takiego jak sprawdzenie, czy zespół, czy osoba ma zasoby na to. Nie?
To nie działa.
To nie działa.
Aha, powiesz coś więcej, bo to dla mnie nie jest jasne.
Ym, że jest, jest jakiś zespół, który kreuje projekty, nie?
Mhm.
No i wykreował jakiś projekt i ma ileś działów. I teraz mówi, no to ten dział się ma, ma zająć tym, ten, tym, ten, tym, tak?
Aha.
Ten projekt zaczyna się wtedy i kończy się wtedy, są określone zadania, nie?
Mhm. Mhm.
Ale na etapie projektowania nikt nie sprawdził z tymi zespołami, czy oni mają na to zasoby.
Mhm. Czas, ludzi, tak, pieniądze.
Tak.
Mhm.
Czas, ludzi, pieniądze. Czy to jest y, możliwe dla nich podjęcie się tego zadania i wykonanie, nie?
Mhm. Mhm.
I teraz y, y, i oni, wiesz, że, że nie ma tam na tym bazowym poziomie tego uwspólnienia i zrozumienia, czy połączenia takiego, że my możemy mieć świetne pomysły i świetne projekty, które położymy, bo nie sprawdzimy na etapie decyzji zasobów do tego wykonania tych projektów, nie?
Mhm. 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 Mhm.
I że tam właśnie brakuje jakiegoś rodzaju myślenia systemowego.
Mhm. Mhm.
Czyli wracając do, do tego, jak się dowiedzieć, jak czy może, może to jest inne pytanie, nie jak się dowiedzieć, czy jak się ciągle dowiadywać.
Dywa. Aha, tak, tak, to prawda, to prawda.
<laughs> Jak się ciągle dowiadywać, czy my mamy wystarczająco dużo wspólnego gruntu.
Mm. Mhm. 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 Tak. I moje doświadczenie jest takie, że jak tego wspólnego gruntu jest dużo, to współpraca płynie. A jak jest go mało, to ona nie płynie. Nawet jak nie, jakby świadomie nie sprawdzamy, nie gadamy, to po prostu tak to chyba jest, tak mi się wydaje. Jestem ciekawa, czy ty się zgadzasz z tym.
Tak, że jakoś grzęźniemy, nie?
Grzęźniemy. Mhm.
I jeszcze mam taką metaforę piłowania, nie?
Aha.
To takim tępym <laughs> nożem.
<laughs>
Że coś się piłuje takim tępym nożem i to po prostu to nie idzie, nie?
Mm. I to nie idzie. Mhm.
I umawiasz się po raz piąty i przekazujesz feedback. No i też to jest jakaś bardzo żywa sytuacja takiego przekazywania feedbacku, który nie ląduje, nie?
Mm. Mhm.
Że ja myślę sobie, że już nie wiem, jak mam to powiedzieć.
Mhm. Mhm. Żeby to zostało zrozumiałe.
Żeby to zostało zrozumiane i, i żeby ta zmiana nastąpiła, nie?
Mhm.
No bo jak myślę sobie o feedbacku, no to z jednej strony to jest dar, który chcę dać tej osobie, żeby ona miała świadomość, jakie jej działania wpływają, i z drugiej, żeby nam było lepiej we współpracy.
Tak. Mhm.
No i jak y, przekazuję ten feedback odnośnie jakichś działań, tak?
Mhm.
I tej zmiany nie ma, nie?
Mhm.
Nie doświadczam,
To jest to trudne.
No, to to jest to rozmijanie się, nie?
Tak, tak. Czyli to dawanie feedbacku, a propos tego dowiadywania się ciągłego, dawanie feedbacku jest trochę takim, no właśnie takim rodzajem dowiadywania się, czy może nie tyle dowiadywania się, co kalibrowania. Że nie ja się dowiaduję, tylko ta druga strona, że razem się dowiadujemy. Aha, to tu się rozjechaliśmy. Aha, to tu się rozjechaliśmy. I teraz ty mówisz o czymś takim, że to dawanie feedbacku może nam pomagać budować ten wspólny grunt, jakoś y, y, kalibrować właśnie, żeby mieć to wspólne rozumienie, albo może nam pokazywać, że to kalibrowanie się nie wydarza. My pomimo tego, że dajemy feedback, to dalej jesteśmy daleko od siebie. I w tym, i w tym nie ma nic złego, tak?
No i że wtedy najlepiej... Tak.
Jakoś to, to chcę dodać, tak? Że, że...
W takim sensie nie ma nic złego, żeby nie obwiniać jednej czy drugiej osoby, tylko po prostu nazwać, hej, tak tu jest, tego doświadczamy, rozstańmy się, bo to nas będzie bardziej wspierało.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak. Y, tak, i o, do tego rozstania chcę jeszcze dodać taki kawałek, że wartości, którymi się w życiu kierujemy, są zazwyczaj w nas bardzo ugruntowane. I to jest dobre, tak? Jakoś tak mi się wydaje, że to jest dobre, tak to czuję. I że to jest po prostu o takim uznaniu, aha, my naprawdę cenimy, czy nadajemy priorytet innym rzeczom. I że nie ma co na siłę, tylko po prostu pozwólmy sobie robić swoje rzeczy.
Nadajemy priorytet albo yy, czasami myślę, że to jest o zasobach, nie?
Aha.
Że nawet jak się czegoś podejmuje, bo wydaje mi się, tak? Że to jest, że będę miała na to czas, albo wiesz, no to jest mój, yy, jakby moja historia, nie?
Mhm. Mhm.
Podejmowania więcej zobowiązań niż mam po prostu zasobów i energii życiowej, bo to jest takiego wow, jakie to jest fajne, chcę wziąć w tym udział, nie?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
I potem jest takie, okej, tylko kiedy ja to zrobię?
Mhm. Mhm.
Yy, więc to, że się może, mogą się też takie rzeczy okazywać, nie?
Mhm.
I że to jakoś wychodzi w praniu.
Mhm. Tak, tak, to prawda. Mhm.
Czyli yy, jak się dowiedzieć, mówiłyśmy o tym, jak się dowiedzieć, czy mamy wspólne wartości i jak to sprawdzać te nasze y, strefy konieczności i nieakceptowalności.
Mhm. Mhm. Must be no go, bo tak mówiłyśmy o tym wcześniej.
Tak. Yy, I jak się dowiadywać, tak nieustannie dowiadywać, czy my mamy wystarczająco wspólnego gruntu, żeby współpracować.
Mhm. Mm. Tak, tak.
I że y, może być tak, że dla wszystkich będzie lepiej się rozstać, niż kontynuować to piłowanie, które nam nie działa.
Mhm. Mhm. Tak. Do usłyszenia.
Mówiły do Was
Magda Barańska.
i Marta Kułaga.